Koniec oczekiwania. Czekaliśmy trzy lata na piąty sezon Stranger Things, no i dość. Dostaliśmy cztery odcinki, teraz mamy miesiąc czekania na kolejne trzy. No i fabuła piątego sezonu nieustannie i nieuchronnie, powoli, krok po kroku zbliża się do ostatecznego pojedynku naszej małej ekipy z Hawkins, no już nie takiej małej, kontra Vecna. No i nie do końca zostało to wszystko wyjaśnione, to co działo się w przeszłości. No ale na szczęście jest taka sztuka broadwayowska, która się nazywa Stranger Things The First Shadow, czyli pierwszy cień, która łączy się bezpośrednio z fabułą powiedzmy czwartego i piątego sezonu, a dzieje się znacznie dalej w przeszłości, znacznie mm, wcześniej niż sezon piąty, bo w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym dziewiątym, a część tej em, sztuki dzieje się w czterdziestym trzecim. No i dzisiaj opowiem Wam, jak ta sztuka, jak fabuła tej sztuki łączy się z, e, z Stranger Things, co może sugerować o przyszłych odcinkach, no i w ogóle z czym to się je. Także uwaga, tutaj będą spoilery dotyczące tej sztuki. No i tyle, zostaliście um, ostrzeżeni. Sztuka zadebiutowała w Londynie w dwa tysiące dwudziestym trzecim, a na Broadway trafiła w połowie dwa tysiące dwudziestego piątego roku. No i tak jak powiedziałem, większość jej fabuły, znaczna większość, dzieje się w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym dziewiątym roku i opowiada o dzieciństwie Henry'ego Creela, którego my już znamy jako Vecna. Prolog tej sztuki dzieje się w tysiąc dziewięćset czterdziestym trzecim i przedstawia nam historię ojca doktora Brennera, którego znamy z e, serialu, który uczestniczył w tajnych eksperymentach wojskowych podczas drugiej wojny światowej. Wiadomo, badał dzieciaki, czy badał też dorosłych, aby stworzyć pewną broń. No i syn tamtego Brennera, którego my znamy w serialu, przejął te eksperymenty, no i dalej to już wiemy z serialu. Następnie sztuka przenosi się do pięćdziesiątego dziewiątego i przedstawia nam historię młodego Creela. No i mimo że Vecna jest głównym antagonistą serialu, no to w sztuce First Shadow Henry pokazany jest jako postać tragiczna, któremu możemy współczuć. Bo Henry jest takim naszym Willem, dręczy go pewna wizja, pewne wizje, dręczy go Dimension X, dręczy go demon i zmusza do robienia rzeczy, których on tak naprawdę nie chce robić.
Coś, co spotkało Willa poniekąd. Oczywiście opętanie przez demona prowadzi do naprawdę okrutnych występków. Głównie jest to zabijanie zwierząt domowych typu kot czy świnka morska, aczkolwiek później dzieje się naprawdę nieźle i eskaluje to dosyć mocno. Eskaluje to do tego stopnia, że wezwany jest doktor Brenner i Henry Creel jest zabrany do tego ośrodka badawczego, aby na nim eksperymentować. W Nevadzie Henry Creel trafia na jaskinię, którą widzieliśmy w piątym sezonie. Tam trafił na taką dziwną technologię, która przeniosła go do wymiaru X, gdzie został wystawiony na wpływ Mindflayera, łupieżcy umysłów. No i tak jak powiedziałem, mimo że w serialu domyślamy się, czy wiemy, czy serial przedstawia nam Vecnę jako głównego złola całego serialu, no to w First Shadow wiemy, że tym głównym wrogiem jest Mind Flayer, łupieżca umysłów, który opętał Henry'ego Creela i z którego z- zrobił Vecnę. Może tak to ujmę dziwnie, ale wiecie, o co mi chodzi. W sztuce pojawiają się młode wersje wielu bohaterów, których mogliśmy oglądać na ekranie telewizora. Nadal centralnymi bohaterami jest Henry Creel i jego rodzina, no ale poznajemy tutaj na przykład młodą Joyce Byers z domu Maldonado, która przygotowuje szkolne przedstawienie w liceum. Natomiast młody Jim Hopper i Bob Newby łączą siły, aby rozwiązać właśnie zagadkę zabójstw tych zwierząt domowych. W epilogu pojawia się Nastka i tam wiemy, że po zabraniu Henry'ego przez Brennera do tego laboratorium, Brenner przedstawia Nastkę Henry'emu. No i to się wiąże z tą masakrą w laboratorium w czwartym sezonie. No i tak, jedną z kluczowych zmian w kanonie Stranger Things jest wprowadzenie Dimension X, miejsce, które istniało jeszcze zanim Vecna przekształcił je w Upside Down. Ten fakt w połączeniu z tym, że Mind Flayer kontrolował Henry'ego, pokazuje, że Vecna nie jest jakby topowym antagonistą w całej historii. Nie jest na górze łańcucha pokarmowego, tylko nad nim jest jeszcze Mind Flayer. No i teoretycznie wszyscy o tym wiedzieliśmy, ale serial cały czas wciskał nam Vecnę jako głównego antagonistę. Także to mogą pokazać nam przyszłe odcinki, że to jednak nie Vecna. Vecnę pokonają w Volume dwa, a w Volume trzy, czyli w wielkim finale, będą musieli zmierzyć się z całym Upside Down, czyli z Mind Flayerem. W piątym sezonie pokazano nam taką scenę, w której Henry jakby w ludzkiej postaci ściga Max, czy podąża za Max, która trafia do jaskini. No i wygląd Henry'ego jest dosyć przerażający, ma taką rękę Vecny, ma krew na ubraniu i jest przerażający w ludzkiej jakby postaci.
No ale najważniejsze jest to przerażenie, ale nie jakie budzi Vecna czy Henry, tylko przerażenie na jego twarzy z powodu właśnie tej jaskini. Henry nie jest tylko przerażony, on jest sparaliżowany ze strachu, czyli coś, czego w sumie jeszcze nie widzieliśmy w serialu. W końcu jakby Max i, i widzowie dowiedzieliśmy się o traumie Henry'ego Creela, o czymś, czego on w końcu się boi. Cała ta scena dodaje nową warstwę do historii Vecny czy Henry'ego. Podobnie jak Will, on również jest ofiarą. Straszną, ale nadal ofiarą. No okej, Henry był dziwnym dzieckiem jeszcze przed całą tą akcją, no ale czy rzeczywiście jest taki zły, za jakiego brał go serial? Cała historia tej jaskini i wszystkie sceny z tą jaskinią w roli głównej może diametralnie o sto osiemdziesiąt stopni zmienić sposób, w jaki postrzegamy Henry'ego Creela czy Vecnę. No bo do tej pory Vecnę przedstawiano nam jako zło wcielone. W czwartym sezonie i w pierwszej części piątego sezonu Vecna był naprawdę przerażającym, bezwzględnym wrogiem. No ale skoro Henry tak mocno reagował na to, co wydarzyło się właśnie przy tej jaskini, no to może on jest tylko, wiecie, tak mocno kontrolowany, jego umysł jest tak mocno przesiąknięty mocą um, Mindflayera, że on już nie jest w stanie odróżnić dobra i zła. Tak jak powiedziałem, istnieje nawet, powiem wam, większa niż pięćdziesiąt procent szansa, że w finale okaże się, że Henry slash Vecna slash jedynka nie jest głównym złem, a jest nim um, no, Mind Flayer. No ale tak jak powiedziałem, Volume dwa będziemy mieli w święta, a finał będziemy mieli w Sylwestra slash pierwszego stycznia. Także no na odpowiedź ostateczną i definitywną, tak jakby powiedział to Hubert Urbański, będziemy musieli poczekać jeszcze kilka tygodni. Najważniejsze pytanie to, czy tak naprawdę można uznać Pierwszy Cień za część kanonu? Odpowiedź nie jest prosta, bo odpowiedź jest i tak, i nie. To my musimy zdecydować. Każdy indywidualnie musi sam odpowiedzieć sobie na to pytanie, czy to on właśnie uznaje ten First Shadow, czyli broadwayowską powieść teatralną, która była nie w serialu, tylko na deskach teatru jako część kanonu. No bo wiele osób powie, hej, dobra, to jest coś innego i to nie jest kanon. Ale z drugiej strony to jest tak jakby, wiecie, mieć film M C U i komiksy. Mimo że to jest jakby ten sam świat, wiele osób uważa M C U za osobny kanon i komiksy za osobny kanon. I tutaj jest podobna e, sytuacja. Od czasu ujawnienia relacji pomiędzy Brennerem, Henrym a Nastką w czwartym sezonie wydawało się, że Henry od początku był złym wcielonym, a Brenner był gorliwym, ale działającym w dobrej, dobrej wierze naukowcem. No a jedenastka oczywiście była tą świętą i tym e, przeciwieństwem, e, przeciwieństwem Vecny. No i jak się okazuje, w First Shadow, czy Pierwszy Cień, Brenner jest głównym antagonistą całej historii, obok oczywiście Mindflayera. To działania Brennera tak naprawdę niszczą Henry'ego. E, wiadomo, Mindflayer miał w tym swój duży udział, ale to Brenner jakby zniszczył mm, życie Henry'ego, wystawiając go na te wszystkie eksperymenty. E, I to one tak naprawdę doprowadziły te eksperymenty, czyli czytaj doktor Brenner, do tego, że Henry stał się Vecną. E, no i jeżeli uznamy First Shadow, jeżeli uznasz First Shadow za kanon, to tak naprawdę doktor Brennan e, jest głównym antagonistą całego tego uniwersum, nazwijmy to. A jeżeli nie, no to jest to w tym momencie Vecna, ale wydaje mi się, że jest duża szansa, że mm, zostanie Mindflayer ujawniony jako główny, główny antagonista, wiecie, na szczycie łańcucha pokarmowego. Dajcie mi znać, co ty o tym myślisz, co wy o tym myślicie, czy uznajecie um, sztukę teatralną za kanon. A tymczasem odmeldowuję się i do zobaczenia w następnym materiale.